Zanim oskarżycie współczesne Polki w U K o zdradę narodową i zapatrzenie w egzotykę, może przypomnijmy sobie mały szczegół z historii Polski. Polacy zawsze mieli słabość do obcych, zwłaszcza tych z francuskim akcentem.
Ce n'est pas ça le sujet euh, de, de, de public discussion de provocateur. Coup de main.
Tak, moi drodzy, multikulti to nie jest wymysł Unii Europejskiej ani pokolenia z iPhone'ami. Polska od wieków była państwem, które brało z zagranicy co tylko się dało. I nie tylko z Ikea, nie tylko z budżetu Unii Europejskiej, ale i także z łóżka. Weźmy takiego króla Zygmunta trzeciego Wazę. Pół Polak, pół Szwed, a całą duszą katolik. Chciał przenieść stolicę do Krakowa, potem do Wilna, a finalnie rządził z Warszawy, która wtedy była jeszcze mniejszą wioską niż dzisiejsze Slough.
Kurde, utknąłem na takim zadupiu. Ale takim zadupiu, że aż boli.
Ten sam Zygmunt ożenił się z Anną Habsburżanką, a jego syn Władysław czwarty z Cecylią Renatą z Niemiec. Jakbyście jeszcze nie zauważyli, żadna z tych pań nie pochodziła z Radomia.